Cześć, tu Kamil i witam w dzisiejszym odcinku. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę i napisania komentarza. Dzisiaj w odcinku będzie test stricte albo głównie dla brodaczy, czyli dla osób, które zmagają się z tym, że na przykład kiedy golą sobie swój zarost, który jest trochę dłuższy niż taki dwu- czy trzydniowy, mają uwaloną całą zmywarkę? Nie, umywalkę. Umywalkę szczeciną, włoskami, które się walają i potem ciężko jest je dosprzątać. A wiadomo, jak to my mężczyźni. Chce się albo się nie chce, albo gdzieś tam pojedyncze zostają i ktoś, kto z nami mieszka, dostaje szału, żona, partnerka, ktokolwiek, kto dzieli z nami łazienkę, dostaje białej gorączki. I tutaj na ratunek idzie taki oto sprzęt, czyli peleryna do golenia. Słuchajcie, pewnie wiele osób z Was widziało, a jak nie widziało, to zobaczy dzisiaj. Peleryna dokładnie wygląda tak, ma tutaj takie wcięcie, tutaj ma takie cypelki, które zaczepiamy na takie haczyki, które przyczepiamy do lustra. Trzyma się i mamy taki trochę śliniaczek. I słuchajcie, cóż za niespodzianka pojawiła się w przesyłce razem z tą peleryną. Taki szablon do golenia brody. Słuchajcie, no nie omieszkam go spróbować i zobaczyć, jak się za jego pomocą goli. Mam nadzieję, że nie poświęcę swojej brody na to, bo do brody przykuwam bardzo dużą uwagę, więc mam nadzieję, że nie będę niezadowolony. Zobaczymy. Zobaczymy. No można przyłożyć tak, można przyłożyć tak, tak, tak. Pokażę Wam, jak ja będę golił brodę z tym oto sprzętem. Tutaj po boku, z boku gdzieś pokażę Wam, jakie producent daje, że tak powiem, materiały szkoleniowe w przesyłce. Ja miałem taki kartonik, w którym było to zapakowane, ale oczywiście się pospieszyłem, wyrzuciłem i śmieci poszły gdzieś, a szablon do brody został bez instruktażu, ale w internecie można znaleźć, ja Wam tutaj, tak jak mówię, dodaję zdjęcia, na których jest pokazane, jak można ewentualnie używać. Ja jestem przed goleniem, także zobaczcie, jak to wygląda teraz aktualnie. No i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Więc zabieram Was do mojej łazienki i zaczynamy eksperyment związany z szablonem do golenia brody i peleryną. Czy rzeczywiście będzie chroniła łazienkę przed bałaganem? Sprawdzimy to. Chodźcie, zaczynamy.
No okej, spójrzcie, mam te dingsy. Dwa dingsy. O. I będę je przyczepiał do dingsowo do lusterka. Czyli pyk w jednym miejscu. Mam nadzieję, że widać, czy nie widać. No to jak nie widać, to wam pokażę. Tak, o, dokładnie. Jedno miejsce i przyczepiam na tej samej wysokości w drugim miejscu drugiego dingsa. Pyk, trzymają się. I teraz za te dingsy przy pelerynce przyczepiam tutaj, ona się będzie na nich trzymać, ale to już Wam pokażę, jak ją ubiorę na sobie. Także tak wygląda tutaj organizacja miejsca pracy. Możemy zaczynać. Let's get the party started. Pelerynka. No i tu pelerynka ma rzepy, dwie. Zawijamy sobie tak jak śliniaczek. Pyk, rozkładamy. Podnosimy do góry i zaczepiamy tymi dinksami do tych dinksów, które zaczepialiśmy do lusterka. No i w rezultacie mamy tutaj taki, popatrzcie, o właśnie, taki śliniaczek mamy. I teraz, dzięki temu, że mamy przed sobą ten śliniaczek, nasza broda nie będzie spadać nam do zlewu, do umywalki. No i mamy ten dings i mamy maszynkę. I ja teraz przykładam. Mam taką końcówkę zaokrągloną i prostą. I ja będę używał prostej, ponieważ ja nie lubię okrągłości na mojej twarzy za bardzo. Więc ja będę posiłkował się tą prostą. Więc sobie tak naprawdę ustalam tutaj linię, którą chcę mieć. Myślę, że tak. Tu nie patrzę, bo patrz, tutaj też macie opcję, że możecie sobie zrobić tu równo, nie? Ale to zaraz. Ja najpierw będę sobie profilował tutaj. Więc myślę, że to jest taka linia, którą ja chcę uzyskać. O. I to golę. No nie wiem, próbujemy, no. No jakoś tak. Dobra, teraz spróbuję, słuchajcie, tutaj. Tak sobie przykładam tą linię prostą i będę tutaj działał.
Nie wiem. Ja zobaczę pewnie dopiero później, bo tak w kamerze mi jest ciężko zobaczyć. W lusterku coś tam widzę, ale no nie wiem. No i teraz jadę z drugą stroną. Ok. I teraz robię sobie tutaj i tak. Przykładam sobie najpierw do tu szyi. Tak jakbym chciał mniej więcej mieć wysokość. Nie wiem, czy jest prosto, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Dalej krzywo. Nie wiem, jak to zrobić, żeby było równo, ale dobra. Na pewno mi się rzuca w oczy to, że tu ciężko jest zrobić tą równą linię. I na pewno mam tutaj nierówno z tą stroną. W sensie tu mam lewą stronę chyba trochę niżej niż prawą. Zobaczymy. Dobra. I tak naprawdę no to jest do konturowania, więc to ma nam pomóc w uzyskaniu prostych linii. O ile tu mi się wydaje, że za uchem jakoś w miarę pomogło. Tutaj chyba w miarę też. No zobaczymy dalej. Ja teraz dalej sobie zrobię wszystko tak jak... Aha, no i tu muszę sobie na pewno sam wyrównać, bo... No bo nie, to ciężko jest tak tym równo ogolić, trzeba... No ciężko, trzeba byłoby mieć poziomicę chyba. Chyba tak, chyba poziomicę trzeba było mieć. Dobra, no to ja sobie kończę golenie tak już po swojemu i za chwilę się widzimy i pokażę Wam efekt końcowy i powiem Wam o moich wrażeniach dotyczących tego, jak ten szablon do brody funkcjonuje.
Słuchajcie, teraz the biggest test i chwila prawdy dotycząca pelerynki. Spójrzcie, jak wygląda pelerynka po goleniu, czyli zebrała wszystkie włosy, które powinny na nią spaść. Super. Teraz ściągam dinksy i zobaczymy, jak wygląda umywalka. Tadadam, uwaga, patrzcie, praktycznie nie ma ani włosa. I o to chodziło. To się chwali. A broda? Za chwilę podsumujemy. Ale jestem teraz przystojnym Kamilem. No, powiem wam, że golenie robi robotę. Robi, robi. A ja chyba ze 2 tygodnie już się nie goliłem. No to jest dobrze. Jednak facet zadbany to przystojny facet, prawda? No, myślę, że to nie ulega żadnej wątpliwości. Ale do celu. Ten sprzęt jest kompletnie niewarty tego, żeby go kupować. Widzicie, nawet kamera nie chce łapać niego ostrości. <laughs> Nie dziwię się. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli ktoś potrafi się golić, znaczy jakby wiecie, mając brodę można chodzić do barbera. Ale pytanie, jak często musimy chodzić do barbera? Ja jestem przyzwyczajony, że naprawdę praktycznie co tydzień odświeżam sobie brodę, więc gdybym musiał co tydzień chodzić do barbera, to bym płacił za to grube pieniądze. A płacenie około 70 zł powiedzmy za barbera co tydzień, no to to jest dużo. Zatem ja nauczyłem się sam dbać o swoją brodę, no i jakoś to mi wychodzi. Myślałem i chciałem sprawdzić, znaczy powiem tak, ja nie zamawiałem docelowo tego sprzętu, ale zamówiłem pelerynkę, która spełnia totalnie swoją funkcję. I to polecam. To było przy okazji w gratisie, nie wiem. Ale nie polecam. No jeżeli ktoś potrafi sam golić sobie w miarę brodę i zrobić prostą linię, a to nic trudnego, to sobie poradzi. A tym myślę, że można sobie zrobić więcej krzywdy, bo można powycinać jakieś dziwne schody. A ja przywiązuję dużą wagę do swojej brody i robiłem to ostrożnie i fakt faktem trochę poprawiałem, bo musiałem trochę niżej zejść, żeby właśnie dogolić to, co mi ten sprzęt zrobił.
Także nie. Jeżeli kiedykolwiek wahaliście się, czy taki sprzęcik, takiego Dinksa sobie zamówić, nie. Pelerynka? Tak. Tak. Jeżeli w sen z powiek spędzało Wam sprzątanie umywalki po każdym goleniu, pelerynka jest dla Was. Zapewniam. Na Allegro jak wpiszecie pelerynka do golenia brody, od razu Wam wyskoczy kilka propozycji. Od razu mówię, zamawiajcie bez tego, bo to jest zbędny gadżet. Także pamiętajcie, żeby dbać o brodę, bo broda to jest miejsce, które lubi zbierać bardzo dużo bakterii, jedzonko, wszystko, zapachy. Jeżeli palicie papierosy, to broda chłonie na maksa zapachy, więc warto o nią dbać, warto przemywać, czyścić. No i zawsze po goleniu stosować olejek, który nawilża zarówno skórę pod brodą, jak i włosie. Polecam dbanie o brody, jeżeli je macie. Ja na przykład nie wyobrażam sobie życia bez brody i nie lubię siebie bez brody, dlatego tak dużą uwagę do niej przywiązuję. Okej, dzięki, że byliście w tym odcinku. Przypominam o subskrypcjach, łapkach w górę, komentarzach, jeżeli tylko macie ochotę. No i cóż, widzimy się w kolejnym. Pozdrawiam, Kamil.